Chcę Wam pokazać dzisiaj bardzo fajny regał plastikowy, który bardzo fajnie sprawdza się do przechowywania różnych rzeczy. Ja często skorzystam z tych regałów, z tego rodzaju regału na budowie. Teraz akurat jestem właśnie na takiej realizacji, na fajnym projekcie. I tutaj, żeby różne rzeczy moje osobiste, czy tam narzędzia, żeby mi się gdzieś tam nie pamiętały po całej robocie, to rozłożę sobie, zmontuję sobie ten regał, a przy okazji chciałem go Wam pokazać, bo myślę, że to jest bardzo fajne rozwiązanie też, jak gdzieś składujecie różne rzeczy, czy w piwnicy, czy gdzieś sobie magazynujecie. Nieduży koszt, bo tylko 179 zł, spora szerokość, bo on ma 1,85 m wysokości, raz, dwa, trzy, cztery, pięć półeczek, obciążenie na każdą półkę 60 kg, a jeśli chodzi o szerokość, to 40 cm, czyli tak standardowo jak większość tych skrzynek naszych, które sobie układamy, powinna nam wejść na ten regał. No i teraz krótko Wam pokażę, jak bardzo fajnie on się składa. To jest bardzo fajny, prosty sposób. Tam na rynku mamy sporo tych regałów, czy tam metalowe, czy z płytą pilśniową. On fajnie się sprawdza, jak gdzieś tam woda miałaby się pojawić, jakaś wilgoć, tutaj nie ma problemu. Te metalowe bardzo szybko rdzewieją, one są ciut tańsze albo nawet w tej samej cenie, ale szybko rdzewieją. Te pilśnie, jak jest troszkę wilgoci gdzieś, to bardzo szybko się wyginają, a tutaj nie ma z tym problemu. I montaż jest naprawdę bardzo fajny, bardzo prosty, nie ma żadnego tam wbijania, celowania w żadne zamki, prosty system montowania nóżek, tych rurek takich, które wchodzą jedna w drugą, na to wchodzi półka. Także teraz będziecie mogli zobaczyć, jak łatwo się go montuje i dlatego też właśnie go wybieram, ze względu na sposób montażu. Łatwo, bardzo szybko, każdy może to zrobić. Również panie bez problemu poradzą sobie ze zmontowaniem tego regału. Więc teraz timelapsik albo i nie i zobaczycie, jak go montuję i potem jeszcze na koniec kilka słów do Was. No to zaczynamy składanie. Najpierw rozetnę sobie opakowanie, rozłożę wszystkie elementy i moment. Mamy godzinę 13:40, zobaczymy, ile czasu zajmie złożenie tego regału.
Pierwsza półeczka, nóżki. Bardzo fajna jest ta instrukcja obrazkowa. Są też dwa elementy mocowania do ściany, żeby złapać za rurki, bo gdybyśmy go za mocno obciążyli, miałby gdzieś polecieć, to warto jest to zrobić, albo jeżeli mamy dzieci i lubią gdzieś tam wchodzić po tych półkach, to też o tym pamiętajcie. Tutaj jeśli chodzi o nogi, ja już to robię, ten regał składam już kolejny raz, któryś tam już z rzędu, więc wiem, że warto, żeby się nie pomylić. Zobaczcie tą grubszą, tu jest taka średnica, delikatny, sfrezowany, końcóweczka, a tutaj jest rura jak od odkurzacza. Naprzemiennie one są zrobione. Nie wkładamy go w ten sposób, to można się pomylić na samym początku. Tylko wkładamy właśnie tą niefrezowaną częścią w półkę, dlatego że ta frezowana wejdzie jakby od góry i będzie ładnie wchodziła w kolejny element. Więc tak możemy sobie te półki poskładać bardzo szybko. Jak kobietki sobie składają, to można jakiś delikatny, drewniany albo gumowy młoteczek wziąć, tak żeby dobić, jak nie mamy tyle siły, żeby wepchnąć tą rurę do końca. I pierwszy element już mamy. Lecimy następny. Te półki są tak fajnie zrobione, że nie ma znaczenia, którą półkę uznamy za podstawę, a którą półkę zamocujemy na samej górze. Pierwszy regał jak składałem, to się pomyliłem i wszystkie te rurki w drugą stronę zamontowałem. Potem wszystko trzeba było rozebrać. Ale na pierwszym już się nauczyłem i wszystko było jasne. Kolejna. Uważam, że nie ma prostszego systemu w tej chwili montażowego na rynku, jeśli chodzi o te regały. Te metalowe wydają się proste, ale jeśli chodzi o składanie, to wcale takie proste nie są.
Oczywiście link do tego regału znajdziecie u mnie w opisie filmu. Gdybyście chcieli sobie taki sam sprezentować, zamówić. Z ALLEGRO znalazłem dla Was najlepszą ofertę cenową. Ja zakupiłem go w Leroy. Akurat miałem rabacik, więc skorzystałem. Powinny jeszcze gdzieś być tutaj zawleczki na górę, na razie ich nie widzę. Zaraz spojrzę. Położę sobie na podłogę. Pyk, jedna. Pyk, druga. Kolejna. I ostatnia. Ok. Spójrzmy. Akurat ten regał nie ma. Ten model nie ma zawleczek. Także wszystko jest ok. Teraz zacząłem od dolnego z nóżkami. Pierwszy. Dociskamy. Tak jak mówiłem, jeśli nie mamy siły docisku, weźmy sobie jakiś młoteczek drewniany lub gumowy. On może wyglądać na taki delikatny, ale te drewniano-metalowe też wcale nie są stabilniejsze. To nie jest tak, że one są jakieś wytrzymalsze, lepsze. A uważam, że z takiego punktu użytkownika to ten będzie zdecydowanie lepszy. Miałem i takie regały, i takie.
Sprawdzam jeszcze, czy wszędzie. O, tu ładnie teraz siadło. Ważne, zwróćcie na to uwagę, żeby on ładnie wszędzie siadł, bo wtedy nie będzie się wypinał, wszystko będzie stabilne. O, teraz widać dopiero, że on ładnie te wszystkie elementy weszły. No i co? Czas pracy 48. Czyli 8 minut składałem, łącznie z tym, co do Was mówiłem. Nie wiem, czy da się to szybciej zrobić. Gdybym oczywiście nie nagrywał dla Was odcinka, to jeszcze szybciej bym go złożył, ale w porównaniu z innymi regałami na pewno nie da się tego szybciej zrobić. Także tak wygląda ten regalik. I tak jak Wam mówiłem, pokażę Wam może to króciutko. Jak stawiamy go przy ścianie, to tutaj w instrukcji mamy pokazane, jest taka propozycja na tym drugim poziomie od góry, żeby zamontować te elementy montażowe plastikowe do ściany. One przytrzymają nam regał, żeby on nie wyleciał. Oczywiście dobre kołki trzeba zastosować. Ja go będę trzymał sobie tutaj na budowie, na mieszkanku, więc nie będę go montował do ściany, nie ma takiej potrzeby, będę tylko ja i jedna dorosła osoba, więc będziemy o to dbali, żeby nic się z nim nie stało. Bardzo fajne są też te elementy tutaj takie ażurowe. Możemy różne haczyki, wieszaczki zawiesić. Ja też tak robiłem w taki sposób, że tutaj na trytytki łapałem różne elementy, przywieszałem sobie, przekręcałem przez ten plastik na wkręty różne rzeczy, więc on taki fajny jest dość. Dużo można tutaj fajnych modyfikacji wprowadzić, czy jakieś elementy na zawieszenie miotły, mopa, poziomicy, jakichś takich elementów. Ja jeszcze tu kilka rzeczy dołożę, to później Wam pokażę jeszcze, jak on już wygląda na końcu. Zrobię Wam jeszcze teraz fajne zbliżenie, żebyście mogli sobie zobaczyć. Ok. Tu zobaczcie. Te wejścia, przejścia, zobaczmy tutaj, spróbujmy. Doświetlimy go troszkę. Tutaj te elementy wszystkie. Można tutaj sobie coś pomocować. Tutaj można przyłapać na trytytki. I tak to wygląda w całości. Metr szerokości, nie pamiętam, czy tam dobrze Wam powiedziałem ten wymiar. Metr szerokości. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć półek. Nie ma regulacji wysokości tych półek, więc to może być dla Was minus. Przy tych metalowych ramach jest tam możliwość przesuwania sobie tych półek w różnym zakresie. Tutaj faktycznie tego nie ma. Mamy tylko jedną wysokość, więc jeśli potrzebujecie na przykład na dole dać jakieś wyższe rzeczy czy wiaderka, no to nie ma takiej opcji. Tutaj mamy jedną Wysokość. Ale duże obciążenie, duża możliwość obciążenia. Pokażę Wam, jak półka od dołu wygląda. Tutaj te elementy wzmacniają całą tą konstrukcję i dlatego ona wytrzymuje aż 60 kg obciążenia. Nie trzeba się bać, że tutaj ta półka się powygina, połamie. No i tak to wygląda. Myślę, że jest to taki regał warty polecenia. No to tyle ode mnie. Pozdrawiam Was. Hej!
Otwórz oczy, otwórz oczy, byś niczego nie przeoczył. Otwórz oczy.